Witajcie. Chciałem Wam dzisiaj pokazać taki trik, bym powiedział. Nie wiem, jeżeli jesteście już użytkownikami takich fajnych urządzeń, śmiesznych firmy JUUL, fajnych, niefajnych, ale czasem zdarza się sytuacja taka, że po prostu kończy Wam się zawartość płynu w kartridżu. No i co wtedy zrobić, jeżeli nigdzie nie można kupić, no to trzeba sobie jakoś poradzić. No i właśnie w tym chcę Wam dzisiaj dopomóc, pokazać Wam, jak w szybki sposób można uzupełnić kartridż dżulowski płynem do e-papierosa. No właśnie, nie zapomnijcie, chciałbym tylko na wstępie powiedzieć, żebyście nie zapomnieli o naszych subskrypcjach i łapeczkach w górę, jeżeli Wam się podoba ten materiał. No dobra, no to co, zaczynamy. Do tego będzie nam potrzebny tak naprawdę płyn, stary kartridż, no i płaski śrubokręt lub coś do podważenia. Podważamy górną część ustnika. Stosunkowo proste do zrobienia. Pyk. No, podejrzewam, że na filmie nie będzie za bardzo widać, no ale chodzi o pewną zasadę. Tutaj mamy na górze ustnika, po zdjęciu ustnika mamy gumkę, którą podważamy, zdejmujemy. Tarą. Zalewamy płynem. Przykrywamy. Z powrotem zakładamy ten gumowy ustnik. No i teraz <laughs> śmieszna sprawa. Tutaj są w tym ustniku dwa papierki, które trzymają tą gumkę, żeby ona nie wypadła. Trochę mi się to rozlało. No dobra. I wkładamy. Gotowe. Nawet lepszy. <laughs> No dobrze. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, łapeczki w górę poproszę, ewentualnie komentarze, jeżeli macie jakieś pytania. No i cóż, zapraszamy ponownie do następnego materiału. Cześć!